Oto pięć rzeczy, których współczesny stoik powinien unikać za wszelką cenę. Jedna. Nie martw się rzeczami, które się jeszcze nie wydarzyły. Nadmierne martwienie się to zbędny bagaż. Seneca powiedział, że cierpimy częściej w wyobraźni niż w rzeczywistości. Dwa. Nie rozpamiętuj przeszłości. Zaakceptuj to, czego nie można zmienić. Marek Aureliusz powiedział, że wszechświat się zmienia. Nasze życie jest tym, co czynią je nasze myśli. Trzy. Nie zazdrość innym, znajdź zadowolenie. W epickim Tetus powiedział, że mądrym człowiekiem jest ten, kto nie smuci się rzeczami, których nie ma, ale raduje się tymi, które ma. Nie narzekaj, biorąc rzeczy takimi, jakie są, pozostawia mniej powodów do narzekania. Marek Aureliusz powiedział, że nie daj się podsłuchać, narzekając nawet do siebie. Pięć. Nie działaj impulsywnie, bez racjonalnego rozważenia. Stoik działa z zamiarem. Seneca powiedział, że nie rób żadnego czynu bez celu.